Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Edyta, VeganTV, Zakręcony wege obiad. Byłam właśnie w lesie i słuchajcie, wróciłam do domu, poszłam pobiegać i wróciłam z kurczakiem leśnym. I to jeszcze w takiej eleganckiej torebeczce. A historia całkiem śmieszna. Biegłam sobie, biegłam, truchtałam, nagle zobaczyłam kanie. Oczywiście nie byłam przygotowana i nie miałam żadnej torby ze sobą. Więc mówię, ok, zrobię jej zdjęcie, żeby zapamiętać miejsce. Później znalazłam następne kanie. Biegnę sobie dalej przez las, a tutaj nagle moim oczom ukazują się żółciutkie kurczaczki. I mówię, no nie, muszę zrobić zdjęcie, żeby tam wrócić, bo niemożliwe, żeby zostawić je, tyle czasu ich szukałam. I słuchajcie, jechał jakiś pan na skuterze w środku lasu, w takim miejscu, gdzie mało kto jeździ, więc go zatrzymałam i zapytałam się, czy ma przypadkiem torbę. Miał i to <laughs> jeszcze taką. Więc dał mi tą torbę, a ja kurczaczki zerwałam. Co to są kurczaki leśne? Już być może je u mnie widzieliście na zdjęciu. To są oczywiście grzyby, czyli żółciaki siarkowe. Poczytajcie sobie o nich. Kurczak leśny to jest nazwa angielska, chicken woods. To są młode owocniki. Oczywiście, jeśli się nie znacie, zapytajcie kogoś, kto się zna. To są tak naprawdę pasożyty drzew. I z tego, co zdążyłam obejrzeć, jeśli zaatakuje jakieś drzewo owocowe, bardzo lubią też drzewa owocowe, to po kilku latach drzewo obumiera niestety. Więc nawet dobrze, że je zabrałam z lasu, chociaż one już rosły na pieńku, słuchajcie. Już drzewa nie było i podobno bardzo często jest tak, że można spotkać na przykład zwalone drzewo i zobaczycie wtedy często na dole właśnie tą hubę, bo to jest huba po prostu. Żółciak siarkowy, no oczywiście wiadomo skąd się bierze nazwa, można się domyślić, jest piękny, żółciutki, siarkowy, bo zawiera siarkę. I większość osób, te, które ja znam, które zbierają grzyby, polecają najpierw go pogotować 15-20 minut, to zależy tak naprawdę. Więc najpierw go umyję, wszystkie części od razu i później go będę gotowała. I wracam do Was już po ugotowaniu.
Jeśli nie znacie żółciaka, warto sobie na jego temat poczytać. Jest dużo badań zrobionych już w Polsce między innymi i właśnie dowiedziałam się, że on zawiera enzym, który świetnie leczy próchnicę i oprócz tego też wykazuje działanie antyrakowe, ale oczywiście tutaj sobie doczytajcie. Jest to grzyb, który wykazuje duże działanie zdrowotne, więc jeśli macie pewność, znacie kogoś, kto go zbiera, to śmiało. Oczywiście nie namawiam, więc jeśli jesteście pewni, że jest to żółciak, chociaż z tego, co ja się dowiedziałam, to ciężko jest go pomylić z innym grzybem, to oczywiście, jeśli chcecie, to spróbujcie. Ja mojego jeszcze gotuję i słucham dalej, co specjaliści, badacze mówią właśnie na temat żółciaka. Grzyby już ugotowane, odcedzone, są mięciutkie. I teraz można je przygotowywać dalej, w zależności od tego, jak... Minęło 20 minut, moje leśne kurczaczki, żółciaki, grzyby ugotowane. Podlinkuję Wam film do chłopaka, który zajmował się również badaniami, bo jest mnóstwo badań na jego temat. I ten młodziutki, zobaczcie, on jest młodziutki, on jest bardzo, bardzo miękki teraz po ugotowaniu. I właśnie te mięciutkie kawałeczki opanieruję. Ten większy nie jest aż tak elastyczny, ale też jest jeszcze miękki i młody, więc te większe pokroję sobie w kawałki i je usmażę, a te zrobimy w panierce. Bardzo fajnie pachną. Znajomy, który zajmuje się grzybami, pytał się, czy czułam zapach siarkowy podczas gotowania. Ja akurat go nie wyczułam, nie wiem, może mam coś nie tak z węchem, ale wygląda naprawdę fajnie. Jest to mega przebadany grzyb. Obejrzyjcie sobie filmiki. Możecie też u Łukasza Łuczaja obejrzeć właśnie film na temat tego grzyba. A ja zabieram się za panierkę. Najpierw z mąki z ciecierzycy. Ona jest dosyć grudkowata. Teraz do niej woda. Musi być taka dosyć rzadka panierka. Tak jak Wam pokazywałam przy okazji robienia patisonów. Panierka zastępująca jajko. Konsystencję musicie sobie wyczuć sami. Musi być taka, żeby po prostu można było grzyby w niej obtoczyć. Jak będzie za mało mąki, to zawsze można dodać. Jak za mało wody, to również. Dodałam szczyptę soli i widziałam też, że chłopak przyprawiał same grzyby, więc może też tak zrobię. Nigdy nie bawię się w przesiewanie mąki z ciecierzycy, a chyba muszę zacząć to robić, bo ona mocno się zbija, robi grudki. Tak przy okazji to ja grzyby soliłam podczas gotowania. No dobra, myślę, że taka Konsystencja dosyć rzadka wystarczy. To chodzi tylko o to, żeby się bułka tarta przykleiła. Grzyby trochę popieprzyłam i biorę teraz do tego smażenia te takie najbardziej mięciusieńkie. Najpierw mąka z ciecierzycy z wodą, bułka tarta, jeszcze raz mąka z wodą, bułka tarta, bo lubię podwójną panierkę. Jestem ciekawa bardzo, jak się usmaży. W ogóle jestem bardzo ciekawa ich smaku. Napiszcie, czy wy byście chcieli je zjeść. Mój mąż powiedział, że poczeka, aż ja zjem. <laughs> Dopiero spróbuję, słuchajcie. Darek niedowiarek. Robią też z nich kotlety mielone. Tak naprawdę można je, myślę, przyrządzić na wiele różnych sposobów, tak jak inne grzyby.
Nie tylko dla swego, u mnie na kanale znajdziesz roślinne przepisy doskonałe. Nie tylko dla wegan, ale dla każdego, więc zaobserwuj mnie, koleżanko i kolego.
Leśne żółciaki, kurczaki usmażone, wyglądają jak nuggetsy. Na pewno będą mega chrupiące przez tą podwójną panierkę. No dobra, jesteście teraz świadkami wiekopomnej chwili. Powiem Wam, że to nawet trochę pachnie jak kurczak. Jest mało słone niestety, więc trzeba go dobrze posolić. No dla mnie bomba. Ale mnie wszystko smakuje, słuchajcie, co jest w panierce smażone. Za chwilę spróbuję usmażyć je tak. Będzie wtedy trochę lepiej czuć ich smak. Teraz drugi sposób przygotowania żółciaka, czyli prostszy, smażony z cebulą.
W tej kuchni magia jest, a każdy dzień to czar. Zakręcony wege obiad, zdrowie to nasz dla ciebie dar. Odkręć słoik, otwórz drzwi, wege obiad czeka, z nim szczęśliwszy ty. Odkręć sobie obiad, zakręcony wege obiad, tylko z zieleniny, zdrowie W jednej chwili na patelni warzyw smak kolorowy wege.
Drugi sposób to trochę mi przypomina wątróbkę. Niestety. Albo twardszą pierś z kurczaka. Ogólnie mało posoliłam znowu. No, zobaczcie to. Dziwne, naprawdę dziwne doznania smakowe, powiem Wam. Jak się tyle lat nie jadło mięsa, nagle je się coś, co konsystencją tak bardzo przypomina mięso. Gdybym sama tego nie zebrała, to nie wiem, czy bym to zjadła. Nie wiem, który mi bardziej smakuje. Czy ten ze względu na panierkę, czy to. Ale jedno i drugie super i myślę, że może mieć bardzo szerokie zastosowanie. Dajcie znać, czy wy byście zerwali i zjedli takiego grzyba. I oczywiście zostawcie łapkę w górę, suba i swój komentarz. Jeśli jeszcze teraz to oglądasz, to napisz mi żółciak. Trzymajcie się, cześć.
Smakuje.
Niektóre te części, takiej bliżej końcówki, wydaje mi się, że lepiej byłoby wycinać, bo jednak one są bardziej suche.